Nie przegrupowanie. W tej chwili, tak, w tej
No powiedziałem, intronizacja.
Zróbcie miejsce.
chwili kolumna Zygmunta jest...
Przepraszam, ale tu trochę trzeba miejsca.
Witkowska, Choboko, Matysiak, bardzo proszę do kolumny
Dobra, ale uważaj na...
To się przesuń.
Zygmunta ze Szczerbcami.
Kurwa, zaraz ja cię przesunę, naprawdę, naprawdę.
Przesuń się, dobrze?
Nie, niedobrze. Kurwa mać.
Ej, ej, chłopie, chłopie.
Pierdolony bydlaku.
Spokojnie, ty. Co ty, człowiek robisz?
No co, no będzie kurwa mi sprzęt za dziesiątki tysięcy przesuwał?
No poprosił cię, poprosił cię grzecznie, tak? Poprosił cię, to kurwa nie musisz być taki chamski.
Z dupy, kurwa, zaraz każdemu po mordzie tu dam i się skończy.
Bij, bij, dawaj, bij, dawaj.
Zaraz się kurwa skończy. Gdyby nie ja, bydlaki, nie byłoby żadnego Aleksandra Bronowskiego, tylko wy śmieci nawet o tym nie wiecie. Że jestem człowiekiem, który tego kurwa człowieka wypromował, za którym teraz idziecie.
Teraz już wszyscy wiedzą.
A nie będziecie kurwa mnie tu przesuwać
Nie róbcie wstydu!
Panie Piotrze Okoczarowski, czy potrzebna jest interwencja organizatora?
jak pionka. Nie, nie, już nie, dziękuję.
Dziękuję.
Banda kurwa pionków będzie mnie przesuwać. No tak, o tobie mówię. Nie, nie, absolutnie nic, wszystko w porządku, Marcin. Wszystko w porządku.
Poprosiłem cię, żebyś się przesunął.
Przepchnąłeś mnie plecami, to zostałeś
Poprosiłem.
Nie, bo ty go kurwa popchnąłeś.
odepchnięty i koniec tematu.
Delikatny taki jesteś! Czekajcie, czekajcie. Papieru jesteś zrobiony! Ja cię...
Ja ci zaraz mogę pokazać, jak bardzo jestem ze stali zrobiony, chcesz?
Kurwa, a ty wiesz, ile to kosztuje?
Co kobiety chcesz bić, kurwa?
Jak przekręcisz fakty,
Tak. Tak.
Miejsce do popiersia, bardzo proszę.
Nie, Marcin, nie w ogóle nic. Dobra.
Nie, spoko, on jest, y, on jest w, w porządku.
Ja ci mówię, tu jest w porządku.
Puściły nerwy po prostu.
No spokojnie, nikt mnie nie musi tutaj bronić.
Spoko, nie ma problemu.
Poseł Braun jest obecny na placu. Zgłaszam to służbom porządkowym policji i A B W obecnym na placu.
Co?
Profesor Piotrowski z K U L-u obecny na placu zamkowym. Zgłaszam to odpowiednim służbom i władzom.
Dobrze, ale gdybyś tylko poprosił, nie ma problemu, ale mnie przepchnąłeś z drogim sprzętem, rozumiesz to?
No, dokładnie, dobra, nie. Pan, panowie, dajcie spokój już. Dajcie spokój. Nie, nie ma problemu.
O, jest i poseł Grzegorz Braun, to zapowiadana niespodzianka.